Cześć, witam, ja jestem Mati Sons Forest. I teraz pytacie mnie, dlaczego nie... Teraz mnie zapytacie, dlaczego nie, nie, nie nagrywałem filmów. Pisaliście w komentarzach, ktoś pisał mi, kiedy nowy film. Kiedy nowy film właśnie. I mówię, chyba powracam na YouTube'a. Teraz będziemy to nagrywać, jak mówię. Wie-, wiecie, że wyszedł nowy ten The Forest. Prawie dziewięć miesięcy temu wyszedł. No wiecie, to jest Sons of the Forest się nazywa. Naprawdę, gra jest aktualizowana. Wiecie, gra ma tyle nowości, mam tu to Warszawa tego Kelvina, naprawdę dzisiaj był update, był to za dwa albo trzy tygodnie wychodzą aktualizacje do gry, gra jest aktualizowana. No i będą tak, czy będę, ile będę, ile będę mnie, czy będą filmy codziennie, no codziennie chyba może nie, co parę dni, co tydzień może będą, czy tam będą filmy, tak? A mówię, tego Sons of the Forest postaram się jakieś poradniki, mówię, albo normalne serie, będę budował coś. My Summer Car, no nie wiem. Może już kończymy tą serię. Może Rafta inne gry spróbuję. Fajny może farming. To nie wiem jakie inne gry. Fortnite, jak ja mówiłem, no nie będzie, przecież był film na kanale, że usunąłem tą grę z komputera i... i ja już mówię, tej, więc tej gry nie będę nagrywał. Więc może nie wiem. Jakie tam będę jeszcze gry nagrywał. Może jakieś wyścigi mógłbym sobie kupić jakąś grę i o wyścigach też. Ale pewnie będzie pewnie fajnie. Więc mówię, wracam. Obecnie ogłaszam, że wracam na-, nagrywać. A, bo jeszcze powiem tak, wiecie, że będziemy też szukać, może w następnym odcinku może będziemy szukać mi-, lokacji na miejscówkę, którą rozpoczę-, rozpocząłem grę w, na tyle spokojnie, nie wiem czy na spokojnym, czy może na, mo-, może bez kanibali będziemy pewnie grać, bo to kanibale są ciężkie trochę do pokonania trochę i i mówię, i mówię, naprawdę ta mapa duża, naprawdę jest cztery razy większa w tym nowym, no tamten wersja mapa była wystarczająco, to mam a, taką wielką mapę. Fajnie są takie, są takie rzeki, które płyną, takie stawy, czy jak to, to się mówi, że płyną po mapie aż do jezioro, wpływają takie, można budować, no tak fajnie takie, nie? Nowe budowle, będzie ma co budować, jakieś nowe pułapki. O, a wiecie, że gdy ten Sons of the Forest był wydany, to wtedy nie było pe-, pierwszej wersji, jak był z, lut-, z lutego, tych sań na drewno. Nie było. Dodali sanie. Bo dzisiaj była aktualizacja, nie wiem czy to mówiłem, ale dzisiaj była aktualizacja, była do Sonsa dodała parę, o, parę nowych rzeczy tam, te łóżko nowe, o, takie podwójne. Nowy tu jest system budowania, taki nowy system.
Więc będzie się działo, to mówię. Ale to, to już na razie. Kolejny film, nie wiem, może za kilka dni. No to nara.